Żyjemy tylko raz, prawda siedzi w każdym z nas, bo to jest ten czas.
Kolejny raz wychodzę z domu, z moją muzyką idę do przodu, choćby pod wiatr, zrobię to znowu. Co tam, że nie jestem sobą? Kolejny dzień, dzięki Bogu, kolejny obrót, kręci się globus, pochłonął mnie ten klimat za młodu. Rap, tu zawsze swoją drogą.
Dni Bezpiecznego Internetu obchodzone są od wielu lat w Polsce i w ponad 100 krajach na całym świecie. W tym roku odbędą się u nas już po raz 11. Celem tego przedsięwzięcia jest inicjowanie i propagowanie działań na rzecz bezpiecznego dostępu dzieci i młodzieży do zasobów internetowych.
W Polsce kampania ta organizowana jest przez Fundację Dzieci Niczyje oraz Naukową i Akademicką Sieć Komputerową, która także jest realizatorem unijnego programu Safer Internet. Tegoroczne hasło Dni Bezpiecznego Internetu brzmi: Razem tworzymy lepszy internet. W tym roku do międzynarodowych obchodów dołączyła również nasza szkoła. Z tej okazji podjęliśmy wiele inicjatyw, a jedną z nich jest właśnie dzisiejsze spotkanie z naszymi gośćmi.
Serdecznie witamy panią Ewę Nanetę, która jest starszym aspirantem Powiatowej Komendy Policji w Myślenicach i pracuje w zespole do spraw nieletnich i patologii. Witamy również pana aspiranta Pawła Recznickiego. Nasi goście na co dzień zajmują się również profilaktyką bezpieczeństwa w internecie i prowadzą zajęcia edukacyjne dla uczniów oraz rodziców. Bezpieczny internet, bezpieczne dzieci. To motto naszej rozmowy. Zapraszam do dyskusji.
Wiemy, że Komenda Powiatowa Policji w Myślenicach realizuje projekt Zagrożenia w sieci profilaktyka, reagowanie. Czy może nam Pani opowiedzieć o tym programie, do kogo jest skierowany oraz jaki jest jego cel?
A więc program Zagrożenia w sieci profilaktyka reagowanie skierowany jest do uczniów szkół podstawowych do klas 4-6. Celem tego programu jest właśnie uświadomienie dzieciom, jakie zagrożenie niesie ze sobą niewłaściwe korzystanie z internetu, z jego zasobów.
Z jakimi zagrożeniami może spotkać się dziecko w internecie? Jak powinno się zachować w takiej sytuacji? Z kim ma się kontaktować?
No, sami wiecie, że internet niesie ze sobą czasami bardzo złe przesłanie. No i w internecie możemy spotkać na przykład kogoś obcego, prawda? Ktoś obcy, starszy od was może podawać się za waszego rówieśnika, za kolegę, za koleżankę, co wcale nie może być prawdą, prawda? Więc jak wtedy się zachować? No, przede wszystkim trzeba o tym rozmawiać ze swoimi rodzicami, prawda? A jeżeli jesteście w szkole, to można o tym porozmawiać ze swoimi nauczycielami, z wychowawcami, z pedagogiem. No i oczywiście po takiej konsultacji jak najbardziej należy taki fakt zgłosić na policji, w Komendzie Powiatowej Policji w Myślenicach.
Jakich danych nie wolno podawać w internecie? Dlaczego?
No, przede wszystkim nie należy podawać swoich danych osobowych tam, gdzie mieszkamy, naszego adresu. Nie należy podawać swojego numeru telefonu, bo to wszystko może wykorzystać właśnie ten ktoś obcy, aby skrzywdzić dziecko albo na przykład je okraść, prawda? Nie należy również podawać numerów rachunków bankowych, prawda, swoich rodziców, bo to są wszystko osoby niebezpieczne, które tylko czyhają na tak lekkomyślne dzieci, aby wykorzystać to w złym celu.
Ile czasu dziecko powinno spędzać przed komputerem?
No ja myślę, że dzieci powinny spędzać przed komputerem jak najmniej czasu. To nie znaczy, że nie mają korzystać w ogóle, ale na pewno ma to być kontrolowane przez rodziców. Nie może być tak, żeby dzieci były zostawione same sobie i spędzały tam dziennie na przykład 3-4 godziny. I ja uważam, że przede wszystkim internet powinien być wykorzystywany do tego, żeby pogłębiać swoją wiedzę, żeby porównywać różne źródła wiedzy, czyli to, co napisane jest w podręcznikach, w książkach, można potem porównać do tego, co na ten temat pisze w internecie. Ale na to na pewno nie jest potrzebnych nam kilka godzin. Myślę, że wystarczy nawet pół godzinki, żeby to sprawdzić. I myślę, że to jest wystarczające. A w weekendy to myślę, że najlepiej dla zdrowia spędzać czas na świeżym powietrzu. Teraz zbliżają się ferie, więc mamy nadzieję, że ten śnieg będzie. Więc myślę, że najlepiej i najbezpieczniej korzystać po prostu ze sportów zimowych.
Czy można uzależnić się od komputera i internetu? Jakie są tego konsekwencje?
Jak najbardziej można od internetu się uzależnić. Internet bardzo uzależnia, przede wszystkim gry, na których dzieci spędzają bardzo dużo czasu. Maksymalny czas przebywania dziecka przy komputerze, to tak jak koleżanka wspomniała, wynosi około pół godziny. Internet bardzo uzależnia. Gry również bardzo uzależniają. Jakie są konsekwencje uzależnienia? Ano, może być taką konsekwencją na przykład skrzywiony kręgosłup, czyli wady postawy. Może być taką konsekwencją słabszy wzrok, bo siedząc przy monitorze komputera, nawet osoby dorosłe korzystają z przerw. I przewidziana jest taka przerwa ustawowa przy korzystaniu z komputera. I tak samo dzieci powinny takie przerwy robić.
Jakie gry nie powinny grać dzieci i dlaczego?
Gry komputerowe są czasami bardzo fajne, ale każda gra komputerowa ma system oznaczenia. Ten system oznacza się w skrócie jako PEGI. I na takim systemie każde pudełko gry komputerowej ma oznaczenia wiekowe. Od ilu lat może być ta gra. I rodzice powinni zwracać uwagę na te oznaczenia. Może to być wulgarny język, może to być gra, która wywołuje strach, a niektóre gry potrafią nawet wywoływać drgawki, podobne do choroby, którą nazywamy padaczka, więc dzieci nie powinny z takich gier korzystać. Jest to bardzo niebezpieczne.
Jak należy bronić się przed wirusami i niechcianym spamem? Co to są programy filtrujące i do czego one służą?
Programy filtrujące, weźmy pod uwagę właśnie bezpieczeństwo dzieci, mają służyć temu, że po ich zainstalowaniu do naszego komputera blokują dostęp na niektóre strony internetowe w ten sposób, że dziecko nie może ich oglądać. Na przykład, jeżeli dziecko chciałoby oglądać czy brać udział w jakichś bardzo przemocowych grach, w których nawet uczestniczą dorośli, to wówczas no po prostu Zostanie to zablokowane i takie dziecko nie będzie mogło wziąć udziału w takiej grze. Myślę, że to jest bardzo korzystne, ponieważ, jak już wcześniej kolega wspomniał, gry, zwłaszcza gry przemocowe, działają bardzo źle na rozwój dzieci, tak? Ponieważ dzieci przejmują te zachowania, przenoszą je potem na przykład na teren szkolny, gdzie dochodzi do różnych przykrych sytuacji, które zdarzyć się nie powinny, prawda?
Co to jest cyberprzemoc i jakie mogą być jej konsekwencje?
Cyberprzemoc to nic innego jak przemoc, tylko z użyciem technologii teleinformatycznych, albo za pośrednictwem internetu, albo za pośrednictwem na przykład telefonów komórkowych. Jakie mogą być konsekwencje cyberprzemocy? Takie same konsekwencje mogą być jak w stosunku do przemocy w świecie rzeczywistym, czyli tak jak kolega koledze mówi na przykład, że tam coś po lekcjach ci zrobię, będzie mu groził, prawda? Słownie, tak samo zagrozić można za pośrednictwem na przykład SMS-a, wysłać do kolegi SMS-a o takiej treści, że po szkole za to, że mi przeszkadzałeś w lekcji, za to, że dostałem dwóje, spotkamy się razem z grupą kolegów i na przykład będziemy się bić. To jest to samo, czyli powiedzenie koledze twarzą w twarz, czy powiedzenie za pośrednictwem SMS-a, bądź MMS-a, bądź jeszcze na przykład maila, odnosi takie same konsekwencje w prawie jak w życiu rzeczywistym.
Jakie strony, portale, projekty, serwisy edukacyjne zaproponowałaby Pani dla nas i naszych kolegów?
Ja myślę, że najbardziej korzystne jest korzystanie z takich stron, które Was interesują, żeby pogłębić swoją wiedzę, tak?
W podręcznikach macie płytki. W tej chwili, jak ja chodziłam do szkoły, to tego nie było, ale w tej chwili wasze podręczniki szkolne bardzo często zaopatrzone są w płytki, w taki dodatkowy materiał multimedialny, gdzie właśnie można poszerzać tą swoją wiedzę. Można sobie wykonywać jakieś zadania dodatkowe. Bądź też, jeżeli interesujecie się konkretnym przedmiotem, na przykład macie zainteresowania przyrodnicze, warto wykonać dodatkowo jakąś pracę, bądź też prezentację na tematy właśnie przyrodnicze. Myślę, że bardzo dobrze spotka się to i mile będzie widziane przez waszych nauczycieli. Dlatego z takich stron radziłabym korzystać. Myślę tutaj o encyklopediach internetowych, o różnych wydawnictwach. Tego w internecie jest mnóstwo i naprawdę internet to jest taka kopalnia wiedzy, z której warto korzystać, ale dobrze korzystać, tak? Oczywiście już mówiłam o porównywaniu. Jeżeli czytamy książki, zapoznajemy się z podręcznikami, potem spokojnie to, co wyczytamy w internecie, możemy sobie porównać, tak?
Z jakimi wykroczeniami walczy policja?
Może nie z wykroczeniami, a właśnie cyberprzemocą, prawda? W policji znajdują się takie wyspecjalizowane komórki do walki z przestępczością cybernetyczną. I musicie pamiętać, że dzisiaj wciśnięcie klawisza Enter na klawiaturze swojego komputera to tak jakby się podpisało swoim imieniem i nazwiskiem, ponieważ każdy komputer ma bramkę IP. I dzięki tej bramce IP, która jest niezmienna, policjanci potrafią dojść do każdego komputera w każdym domu. Skąd została wysłana na przykład bardzo brzydka wiadomość albo obraźliwa dla kolegi albo koleżanki, to policja właśnie po takim numerze IP dojdzie. Również zdjęcie, jeżeli jakieś zostało wysłane niechciane albo jakieś takie o obraźliwej treści na kolegę, na koleżankę, również.
Jeżeli naciśniesz Enter, to już tak jakbyś podpisał się swoim imieniem i nazwiskiem na tym komputerze. Identycznie sprawa się ma z telefonami komórkowymi, ponieważ każdy telefon to nie tylko karta SIM, która odpowiada numerowi waszego telefonu, waszej komórki, ale każda komórka ma swój numer wewnętrzny, tak zwany numer e-mail. I można po tym numerze e-mail również dojść do sprawcy cyberprzemocy. Więc to są takie nowinki, dzięki którym właśnie policja dochodzi sprawców, jak nazwałeś to wykroczenia, a to są właśnie przestępstwa, nie tyle co wykroczenia, co przestępstwa cyberprzemocy. Jakie najczęściej? No właśnie znieważenia, groźby, wyłudzanie różnych osobistych informacji, stalking i różne inne.
Podsumowując nasze spotkanie, pamiętajmy, że każdy z nas może przyczynić się do tego, żeby internet był miejscem bezpiecznym i pozytywnym.
Zapamiętajmy, nigdy nie ufaj osobom poznanym w sieci. Mów rodzicom, nauczycielom, jeśli coś jest nie tak. Zabezpiecz swój komputer przed niebezpiecznymi stronami. Nie podawaj swoich danych osobowych.
Mamy nadzieję, że tegoroczne hasło kampanii Razem tworzymy lepszy internet będzie nam towarzyszyło na co dzień, a z dekalogu internauty będą korzystali wszyscy użytkownicy sieci. Dziękujemy naszym gościom za wsparcie w realizacji szkolnej kampanii oraz za cenne informacje, które postaramy się wykorzystać w praktyce.
Wstaniemy, pożegnamy się, podziękujemy naszym gościom.
Dziękujemy.
My również dziękujemy za zaproszenie, za udział.
Siedzieć przed komputerem nie ma sensu.
Tak jak Wam mówiliśmy, pół godzinki to wszystko. Nie dłużej, bo psują się oczy, tak? Może popsuć się całkiem kręgosłup. I co wtedy? Wszystko Was na starość będzie bolało. Myślę, że troszeczkę do myślenia dał ten film, prawda? No, nie warto długo korzystać z komputera, trzeba ograniczać czas i jak najbardziej, jeżeli już surfujecie po komputerze, to rozmawiać o wszystkim z rodzicami właśnie. I tylko przy ich pomocy z tego internetu korzystać, pokazywać im, z czego się korzysta, żeby oni również wiedzieli, na jakich stronach wy siedzicie. Dziękujemy Wam za spotkanie i za zaproszenie.
Zresztą, jeszcze taka mała uwaga, przez to zaniedbywane są obowiązki szkolne, tak? Bo jeżeli spędzamy po południu 3-4 godziny po przyjściu ze szkoły, rzucamy plecak i patrzymy tylko, żeby włączyć komputer i coś tam sobie zagrać, a wiecie, że gry wciągają, więc mija jedna godzina, druga godzinka, trzecia godzinka, czwarta godzinka, a okazuje się, że jutro jest sprawdzian. No idziemy na sprawdzian nieprzygotowani, tak?
A to już jest rano, tak?
Czyli zaniedbujemy swoje obowiązki szkolne, które są waszymi podstawowymi obowiązkami, tak? A dopiero kiedy nam starczy czasu, to ewentualnie możemy sobie coś tam otworzyć i poszukać, ale poszukać czegoś mądrego, tak? Żeby to nam przyniosło jakąś korzyść, tak? Żebyśmy się mogli czegoś nauczyć. A więc dziękujemy Wam za spotkanie, za to, że poświęciliście nam troszeczkę czasu, tak?